Blanka, Mieszko, bardzo miło widzieć was po świętach. Jak tam święta, Blanka?
Święta, święta i po świętach. Słuchajcie, ja nie spędzałam z rodzinką niestety, ale bardzo dobrze trochę odpoczęłam.
No właśnie, bo ty wyjechałaś sobie do Stanów. Dlaczego się na to zdecydowałaś, odejmując sobie trochę treningów?
Odjęło nam to tydzień treningów tak naprawdę. Mieszko nie był pocieszony, chociaż też trochę odpoczął, prawda?
Tak, odpocząłem troszeczkę.
Tak. A ja sobie to zrobiłam dlatego, że musiałam zawodowo tam pojechać w celach filmowania czegoś, co się tam wydarzyło, co się ukaże zaraz już.
Okej, dobra. A ty, Mieszko, jak zareagowałeś na informację o tym, że Blanka musi wyjechać na tydzień? Jak to było? Bo to no, dość duża strata dla waszej pary, moim zdaniem.
No pomyślałem, wreszcie coś odpocznę. <laughs>
Wreszcie jeden.
No dobra, to jest jedna wersja, a druga wersja. Miałeś tak, że trochę się zmartwiłeś, że inne pary 2 tygodnie, a wy tylko tydzień?
Mhm. No tak, trochę był stres, no też się zwanialiśmy troszkę online i tam Blancia sobie sama ćwiczyła, więc jej coś tam podpowiadałem. Ja sam też zacząłem poloneza z panem Polonezem, <laughs> więc zrobiliśmy układ, wysłałem Blance, jak to wygląda, żeby sobie też właśnie oglądała i się przygotowywała. No i tak, i teraz jak wróciła, no to dwa razy tyle musimy ćwiczyć, nie?
Ciśniemy. Mhm.
Wy w tym tygodniu tańczycie dwa tańce, jeden to narodowy, a drugi do muzyki folk. Który taniec jest większym wyzwaniem dla was?
Wydaje mi się, że chyba ludowy, bo musimy się trochę wczuć w rolę bardziej.
Tak, no nie wiem, możemy mówić tak, że
Tak.
No poloneza macie, to wszyscy już wiemy, cała Polska wie, że będzie polonez.
mamy poloneza, tak. Niby się wydaje, że prosty, ale znowu, no każdy go gdzieś tańczył na jakiejś studniówce albo po tańcówce <laughs> i każdy się na nim zna, więc to też jest wolny taniec, więc żeby się tam wczuć w ten klimat i w ogóle go ładnie pokazać przed sędziami, przed publicznością, no to nie jest takie proste, jak się wydaje.
Tak. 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 Nie jest proste. Tak. Wydaje się dużo prostsze, a nie jest.
Nie wiem, czy wiecie, ale pan, który uczy wasz poloneza, stwierdził, że wy będziecie mieli odczarować tego poloneza. Czy wiecie, na czym to odczarowanie będzie polegało?
Tak nam mówił.
Polega na tym podobno, że poloneza, którego znają wszyscy, to tak naprawdę nie jest polonez. Do końca.
Także akcent jest w innym miejscu, znajdę uderzenie, ustawienie ciała, wprowadzanie nóg.
Tak. Jest zupełnie inny akcent. Tak, inne. To nie jest tak, jak myślicie z tym polonezem po prostu.
Właśnie.
Czyli to, co ludzie tańczą na studniówkach i nazywają polonezem, to nie polonez, tak?
To jest taka karykatura, pan powiedział, poloneza.
Tak. My się nie znamy, on tak powiedział, że tak.
Tak pan powiedział. Tak. Pan Polonez wam odpowie na resztę pytań odnośnie poloneza.
Właśnie. To nie my.
Dobra, a w tym polonezie można się fajnie pokazać, można jakoś zaskoczyć widza? Jak to jest?
Na pewno zaskoczymy strojem. Tyle wam mogę obiecać.
Tak. To jest...
Obiecujemy, zaskoczymy strojem.
Sami jesteśmy zaskoczeni.
Sami jesteśmy zaskoczeni. Generalnie uważam, że to będzie najbardziej memiczny i tiktokowy czas w tym sezonie.
Odcinek cały, no.
Tak.
Wszystkie pary.
Będzie naprawdę wow.
Polonez kojarzy się ze studniówką. Blanka, czy ty byłaś na swojej studniówce? Jak to wyglądało?
Nie byłam na studniówce i bardzo bym chciała w ogóle pójść na studniówkę. Dostaję dużo zaproszeń na różne studniówki i może w końcu skorzystam.
Wow.
Naprawdę, bo ja nigdy nie byłam, ponieważ uczyłam się w Stanach w tamtym czasie i... Oj, przepraszam, telefon mi dzwoni.
Dobra, dobra. Nauczyłaś się w Stanach i tam nie ma studniówek, czy jak to jest?
Tam nie ma studniówek, tam jest high school prom, ale studniówek nie ma.
Nie ma poloneza.
Nie ma i nie ma poloneza przede wszystkim.
No dobra, czyli jeżeli pojawi się jakieś sensowne zaproszenie z Polski od polskiego fana albo od polskiej gwiazdy, to Blanka idzie na studniówkę.
Idę, już umiem tańczyć poloneza, słuchajcie.
Szkolona leci.
Szybka akcja.
No dobra, no to w takim razie czekamy na zaproszenia i będziemy analizować wszystko. Zbliża się sezon matur. Czego ty życzysz maturzystom?
Życzę wytrwałości, życzę dużo skupienia i przede wszystkim spokoju. Spokoju, dużo spokoju.
Relax.
Relax, take it easy. You got this.
A który twój utwór najbardziej się nadaje do interpretacji na maturze? Bo w 2023 roku była taka akcja, że ktoś tam solo zinterpretował, a teraz który twój utwór nadaje się najbardziej na interpretację maturalną?
Ja myślę, że ten utwór przed nami.
No ale to wiesz, to musi być już w maju, czyli musisz z tych starych utworów wybrać któryś, który nadaje się na interpretację.
Wybieram If You Want Me.
If you want me.
Okej, to interpretujcie, sami się zastanówcie, jak możecie to zinterpretować.
Tak jest.
Wracając do tematu Tańca z Gwiazdami, co ty sądzisz o klątwie niebieskiej sukienki? Bo temat coraz poważniejszy.
Właśnie widziałam coś. Właśnie widziałam coś. Na szczęście na razie nie mam żadnej niebieskiej. Ej, dobrze, że nie wybrałam niebieskiej.
Nie było.
Pamiętasz, chciałam niebieską, wybrałam różową.
Tak, teraz na poloneza.
Jest!
No.
Widzisz, czułam coś.
Czułaś.
No i opowiem wam kawał, chcecie?
<laughs> No dawaj.
<laughs> Wiesz, który?
Nie?
Czułam coś.
A.
Wiecie, jak nazywa się chińska wróżka? Ja to cuła.
I ty czułeś, żeby tej niebieskiej sukienki nie brać. A ty wierzysz w ogóle w takie rzeczy, że coś może być na rzeczy, czy raczej to jakieś takie głupie gadanie?
Już zależy, ale zależy jak leży. Natomiast lepiej omijać na wszelki wypadek, słuchajcie.
A który przesąd omijasz na wszelki wypadek?
Jak czarny kotek przebiegnie na przykład, albo jak się wysypie sól, to trzeba tam sypnąć za siebie.
Ej, a co się stanie, jak się wysypie sól? To się z kimś pokłócisz, czy jak to jest?
Nie wiem co, ale lepiej nie ryzykować.
Ale wiesz, co zrobić i to, co trzeba zrobić?
Tak. Trzeba chyba za lewe albo prawie ramię sypnąć tą solą. Coś takiego.
I wtedy się wszystko odczaruje. A ty, Mieszko, masz jakiś przesąd, w który naprawdę wierzysz?
Chyba nie, nic mi teraz do głowy nie przychodzi.
A wy nie macie tanecznych przesądów, że nie wiem, jak tam się ten... Jak się nazywa to, co przy bucie jest? Pantofel? Pantofel się obcas się oderwie, to jest nieszczęście?
Obcas się złamie.
Nie macie czegoś takiego?
Nie, tam.
Może się to zdarzyć, zawsze mi
Ja...
Blanka, ty nie jesteś tancerką, <laughs> więc to jest czas Mieszka, to jest czas Mieszka. Dobra, jest coś takiego tanecznego?
partnerki mówiły, żebym brał dwie pary butów, bo jakby się z jedną coś stało, ale nigdy mi się nie stało, więc mam nadzieję, że się też nie stanie.
Lucky guy.
A tak to... No są jakieś szczęśliwe majtki, coś takiego.
No, naprawdę?
No tak, zawsze jak na turniej jeździłem, to miałem tak, o, to te są takie szczęśliwe, bo w tych miałem na przykład, nie wiem, pierwsze miejsce gdzieś tam i potem tak, to takie to było symboliczne.
Nosisz szczęśliwe majtki? Serio? No, <laughs> a jednak! Wow! Załóż je w niedzielę.
W niedzielę szczęśliwe majtki.
A tak,
Koniecznie muszą być.
Koniecznie w ogóle.
no, co niedzielę przecież tańczę.
Zakładasz co niedzielę te szczęśliwe?
Tak.
Tak? Te same?
Nie wiem.
<laughs> No.
No to teraz musisz zwrócić na to uwagę.
Odświeżyć, wyjąć tam z ramki.
A w świecie artystycznym, muzycznym są jakieś przesądy?
Nie wiem, ale wiem tyle, że zawsze mówimy, że jak generalna próba trochę nie pójdzie, to wykon będzie super.
Okej, dobra, kończąc naszą rozmowę, już zaraz będzie finał. Czy ty masz już plany po finale? Będziesz chciała odpocząć? Jak będzie wyglądał twój czas po finale?
Mam plany. Mam plany takie, że pierwszy tydzień mam trochę rzeczy do zrobienia, zaległości, które nie jestem w stanie teraz zrobić.
No jakie?
Mam studio na pewno, wracam do studia, no i zaczyna się dla mnie sezon koncertowy, festiwale i tak dalej, więc się przygotowuję do tego, muszę sobie przygotować całą setlistę, wszystko odświeżyć, zrobić wszystko tak, jakbym chciała, żeby to wyglądało, więc dużo pracy z tym, ale na pewno będę chciała polecieć na wakacje.
I gdzie te wakacje chciałabyś spędzić?
Szczerze nie mam, mam parę pomysłów, ale nie wiem jeszcze gdzie. Na pewno ze znajomymi, z dobrą obstawą i fajne, ciepłe miejsce.
A wakacje w Polsce to dobry pomysł dla ciebie? Czy to jest tak, że ludzie cię zaczepiają i nie bardzo możesz sobie odpocząć i wychillować?
Różnie, natomiast faktycznie wydaje mi się, że dla mnie lepszym pomysłem byłoby wyjechać za granicę, nawet gdzieś blisko za granicę, żeby troszeczkę mieć takiego jednak więcej prywatności i spokoju. I tak też zamierzam zrobić, natomiast też nie widzę raczej problemu.
A miałaś psychofana?
Tak.
No i jak to wyglądało z tym psychofanem?
Wiecie, no różnie to jest. Oni po prostu się pojawiają, znikają w różnych miejscach, w których nikt nie wie, że ja jestem i oni nagle wiedzą, że ja tam jestem, więc różnie to bywa.
Ale że to są tylko takie kwestie śledzenia, czy już jakieś przekraczanie granic się pojawia?
Ja myślę, że na pewno jest to w pewnym sensie trochę przekraczanie pewnych granic. Natomiast póki jakby nic się nie dzieje złego, takiego, że strasznie mi coś przeszkadza i jakby nie idzie to dalej, no to dla mnie jest to okej, no w pewnym sensie zrozumiałe.
A ty byłaś kiedyś kogoś psychofanką?
Nie zdarzyło mi się.
No i to jest piękne podsumowanie. Dziękuję bardzo wszystkie.
Twoją!
Nie, bo nigdy nie było cię.
Nachodzę cię cały czas, zobacz.
Co bardzo dyskretnie. Bardzo dyskretnie to robisz. Dziękuję ci, Blanka, za to, że robisz to dyskretnie. Trzymajcie się, tańczcie pięknie poloneza i tyle.
Najważniejsze, głosujcie na parę numer 1. Potrzebujemy waszych SMS-ów. Mua.
Zawsze.
A macie trochę takie myśli, że jak jesteście wysoko, to ludzie mogą myśleć, że jesteście bezpieczni i tak mniej chętnie głosują?
Tak, mamy takie myśli. Ale to jest nieprawda. Potrzebujemy waszych SMS-ów bardzo, naprawdę.
Nieważne, ile mamy punktów.
To nie zależy od punktów do końca, tak.
Jak tańczymy.
No dobra, to głosujemy. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Pa, pa.